Ładuj! To nie jest z nami. To jest reakcja!
Kurwa partyzantki zachciało?
Komunie wierzę jak nie, a ty się syn!
Ja mam karę śmierci! A wy mnie lać chcecie?
Boże, Boże, grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Ta historia zaczyna się pewnego wrześniowego poranka. Choć słońce jeszcze nie wstało, by osuszyć zimną, kryształową rosę, zapowiadającą kolejny pogodny dzień pełen świerszczy i babiego lata. Na horyzoncie już rysuje się jasna smuga światła. Jest godzina czwarta czterdzieści.
Moja bezbronna ojczyzna przyjmie cię najeźdźco. A droga, którą Jaś i Małgosia dreptali do szkoły, nie rozstąpi się w przepaść. Rzeki nazbyt leniwe, nieskore do potopów. Rycerze śpiący w górach będą spali dalej, więc łatwo wejdziesz, nieproszony gościu.
Dziś do ciebie przyjść nie mogę, zaraz idę w nocy mrok.
Ta historia ma tyle twarzy, ilu było jej bohaterów. Jest warkoczem splecionym z losów tysięcy młodych chłopaków, tysięcy młodych dziewcząt, spiskowców wolności. Tych, którzy Boga nieśli w walecznych sercach przez wojenne bezdroża, których plecaki pełne były honoru i którzy zmarzniętą ojczyznę ogrzewali w mroźne noce oddechem. Tych, nad których losami tyle razy wahała się piękna Nike.
Na mnie czeka leśna bram. Księżyc zaszedł poza
To historia ich wszystkich i każdego z nich. Zaczyna się na Lubelszczyźnie, na Zamojszczyźnie. Zaczyna się w górach i na Śląsku, i na Pomorzu. Zaczyna się zawsze tak samo. Zaczyna się w miejskich zaułkach, zaczyna się w lesie. Zaczyna się w chłopskiej chacie. Zaczyna się w każdym miejscu, gdzie wiara i odwaga więcej znaczą niż życie. Zaczyna się gdzieś w Polsce, w zwykły powszedni dzień.
Nie ma lasów w Lubelszczyźnie. Naszym lasem to była wieś i polski chłop. A co najciekawszego, chłopi biedni. Chłopi, który miał półtorej morgi i siedmioro dzieci. Oni z nami się dzielili ostatnim jajkiem, ostatnim zjełczałym kawałkiem słoniny. Z tym, że było mądrze to w partyzance, nigdy nie było nas więcej jak dwóch, trzech na kwaterze, nigdy jeden. Pierwsze ze względu bezpieczeństwa, drugie nie mogliśmy objadać tych ludzi biednych.
Nie wolno było samemu nic wziąć. O tym musiał wiedzieć dowódca. Rozstrzeliłby panie. Zapowiedział od razu. Za kradzież czy jakieś inne rzeczy, proszę panią, sąd polowy. Nie myślijcie, że, że, że wam wszystko wolno.
No jeszcze dwa tygodnie w polu zostało roboty i może się obrobimy.
Po jakiejś robocie, czy po akcji, czy po ucieczce przy wycofywaniu, łapiemy kwatery, wchodzimy do wsi, rozstawiamy wartę. Warty, połowę wart robią, jak nasza wieś, to robią chłopi. Dzieci, dziewczynki o takie wysyłają. Bo ja chcę się wyspać, ja jestem niewyspany, głodny.
Trzy kwatery, czy tam cztery, w pogotowiu zawsze z bronią ubrani, a na jednej kwaterze wszyscy się kąpią. I zmiana ciuchu, żeby nie przełaziło jedno z drugim, bo to było strach, to jak koszulę na śnieg się po, położyło, to ciężko było jej złapać, uciekała. <laughs>
Gra o papierosy była najlepsza. Wsadzała pani rękę pod pachę i na stół cztery wszy. Ten wsadza rękę, trzy wszy, przegrane, zabiera, zabiera bank.
A potem było jak zawsze. Łuny i wybuchy, malowani chłopcy, bezsenni dowódcy, plecaki pełne klęski, rude pola chwały, krzepiąca wiedza, że jesteśmy sami.
Jadą.
To historia, która rozgrywa się na wielu polach bitew i potyczek. Historia pisana przelaną krwią. Historia wypalona ogniem. Historia dławiąca gryzącym dymem. Historia tych, którzy zostaną znalezieni następnego ranka z otwartą piersią i cierpkim obolem ojczyzny pod drętwym językiem. I tych, którzy pogrzebawszy przyjaciół, będą musieli iść dalej w bój. Trudny bój o każdy następny dzień.
Było bardzo dużo chłopców, którzy mieli złe obuwie, no to tam jak nie było to obuwie uszkodzone, nie było przestrzelone czy coś takiego, no to każdy brał to, co mu potrzebne było.
Patrzę, tu leży Niemiec zabity, tutaj. I zobaczyłem takiego w rowie Niemca, dosyć taki korpulentny, no spojrzałem, mundur się nie nadaje do zabrania, ale widzę spodnie dobre, bo myśmy wciąż albo z żywych, jak się ich rozbrajało, albo a z zabitych, jak to nie było pokrwawione. Ściągali. Raz byłem jakimś tam gestapowcem, drugi raz jakimś tam z Ostlegionu w takim granatowym mundurze.
To historia o nadziei na to, że po latach walki przyjdzie wreszcie nagroda. Normalna codzienność. Że się odbuduje powalone miasta i zasieje pola bitwy złotym zbożem. Bo od wschodu wkraczał już przyjaciel. I kto mógł wtedy wiedzieć, że to nie zwycięstwo niesie w podarunku, a zdradę i podłość, ukryte głęboko pod szarymi mundurami.
Baczność! Moi żołnierze, wojna już prawie skończona, więc skończona i nasza rola. Przyszedł czas wrócić do domów. Jestem żołnierzem, więc nie będę mówił dużo. Dziękuję wam i żegnam was. Choć niestety wygląda na to, że niedługo znowu trzeba będzie spotkać się w lesie i walczyć z drugim okupantem.
Jedna krew jeszcze nie oschła, a już druga zaczęła się lać, bo już zaczęli aresztować. Oni jak aresztowali, to mieli od razu gotowe listy, wiedzieli gdzie, co i jak. Właściwie jedyne miejsce, gdzie, gdzie było jeszcze jakieś bezpieczeństwo, to było w oddziale. Jak był człowiek z bronią, bo tak to nigdzie, u nikogo nigdzie, bo wszędzie, wszędzie to się rozlazło, jak już N K W D weszło, no to zaczęło przecież masowo yy, łapać, rozstrzeliwać.
Za Niemców to i było co innego, a teraz co innego. My to mieli już dwóch wrogów, tak. Był wróg ruski jeden i, i każdy jeden z, z naszych Polaków też, który komunista był, to był też wrogiem.
Bardzo bajeczne myśl, myśli żeśmy mieli, ale skończyło się dla wielu ciemną mogiłą albo tym jak ja, podziękowaniem, że byłem w Rosji.
My nie chcieliśmy tej drugiej walki. Byliśmy zaskoczeni tym, że nas prześladują. Ale tak mówiliśmy sobie, to chyba jakaś pomyłka, to się wyjaśni. W końcu przecież utworzony jakiś ten P K W N, rząd polski, tam są Polacy. To może coś z tego wyjdzie, <laughs> ale to była nieprawda. Jak tylko mogli, to do dzisiaj dziwię się ich temu okrucieństwu i, i tej wielkiej chęci mordowania nas.
Delegat Obszaru Centralnego Armii Krajowej, pułkownik Radosław, ogłosił deklarację stwierdzającą, że fakt istnienia oddziałów leśnych ułatwia tworzenie się faszystowskich band rabunkowych, które podszywają się pod dobre imię A K, w zamian dorobek organizacji i walce z hitlerowskim okupantem.
Nie bój się, moja Polsko, schowam cię głęboko na samo dno serca.
Akcja legalizacyjna byłej Armii Krajowej objęła tysiące
Nigdy cię nie oddam nikomu obcemu na wychowanie.
To historia o tym, że gdy jeden człowiek był drugiemu wilkiem, oni próbowali rozdać trochę sprawiedliwości, którą pochowali gdzieś w lasach, jeszcze przed wojną na czarną godzinę.
Chłopy mieli dostawy obowiązkowe, bo to było tak jak za Niemców i zboże, i świnie, i kontyngenty. Chłopy za ziarka, za zboże, za co się, ja siedziałem w więzieniu, za co siedzisz? Za ziarka. Bo ziarek nie odstawił, znaczy zboża nie odstawił na kontyngent. No to my te kwity w gminach, kontyngentowe wszystkie spalone, wszystko. Ludziom się szło, żeby jak najlżej ludzi ratować w tamtych, w tamtych czasach.
To nie jest z nami. To jest reakcja! Ten wróg! A my rozprawimy się z nim jak z każdym innym wrogiem. Dla wrogów ludów nie ma litości. Niech żyje demokracja!
Niech żyje wolna Polska! Niech żyje niezwyciężona Armia Czerwona! Niech żyje towarzysz Stalin! Ręce do góry, nie ruszać się, bo strzelam! Broń! Ścianę! Ścianę! Patrz, ścianę! Patrz sobie się! Kto tam idzie? Małczy sukinsyn!
Jeżeli chodzi o likwidację, to człowiek szedł z przekonaniem, że ten człowiek tyle zła uczynił drugim, że nie mógł być jakimś miękkim w stosunku do tego kogoś.
Sukinsyn!
Ja pamiętam pierwszy raz, jak po takiej egzekucji przyszedłem, to sobie ręce spirytusem umyłem i, i, i szklankę bimbru wypiłem.
Panie komendancie, nie wiemy, co się dzieje. Spokojnie, chłopcy. Na razie czekamy. W tej wsi jest placówka ORMO. Pewno zaraz się tu zlecą. Może być ciekawie. Okrążyć.
W większości milicji się puszczało. Nawet nie biliśmy ich, tylko jeżeli ludność mówiła, to, to wtedy dostał lanie jakieś. Ale myśmy nie rozstrzeliwali milicji, ani wojska.
Zresztą mieliśmy wyraźne rozkazy, nigdy do frontowego wojska nie strzelać. Strzelaliśmy do N K W D, strzelaliśmy do U B. A nigdy do frontowych żołnierzy. Nie spotkaliśmy się, żeby frontowi żołnierze strzelali do nas. Jak strzelali do nas, wszystko leciało nad nami. A my do nich tak samo. No i wojna się odbyła.
To historia o walce wbrew realiom, o płynących dniach i miesiącach, latach, o nadziei, której brakowało coraz bardziej i o pomocy, która znikąd nie nadeszła.
Czterdziesty szósty rok, coraz więcej tych naszych chłopców ginie.
Chyba je zgubiliśmy. Morwa, gdzie Zbyszek?
Nie wiem, komendancie. Nie widziałem go. Chyba był na drugim skrzydle.
To wracamy się.
Nie, nie mamy szans. Wejdziemy prosto w kocioł. A Zbyszek? Nie wiem, albo ranny, albo gdzieś tam się utaił, a najpewniej uciekł w inną stronę.
Panie komendancie, zginęli. Lewi jeszcze jeden do uskoka. Ubowców jest strasznie dużo. Trzeba uciekać.
Idziemy.